Witam Was, kochani widzowie, na kanale Rodziny Januszy. Znowu taka trochę dłuższa przerwa była. Przepraszam, że na święta nic nie pokazałam, ale trochę zawirowań z tymi świętami było. Dzisiaj postanowiłam, że pokażę Wam taką fajną przekąskę, może nawet na Sylwestra się przyda. Przekąska to może być i obiad, może być i... no, zaraz zobaczycie, o co chodzi. Ale na początku chciałabym Wam wszystkim życzyć szczęśliwego nowego roku, bo to już się zbliża. Dzisiaj mamy niedzielę, a we wtorek mamy Sylwestra. Kochani, teraz Wam przedstawię bohaterów mojego dzisiejszego przepisu. Postawię kamerę. Ustawię jeszcze tak statyw, żeby o. I teraz tak, potrzebujemy żółtego sera. Potrzebujemy serek po prostu jakiś taki do rozsmarowania, naturalny, śmietankowy. Troszeczkę piersi z kurczaka. Potrzebujemy pieczarki. I teraz, i dwa, no bo chcę zrobić dwa, bo to taki będzie kształt, no można powiedzieć chlebka, <laughs> ciasta francuskie. I teraz, moi drodzy, ja zrobię sobie już pauzę, bo ja muszę usmażyć mięsko i pieczareczki. Jak będę miała już usmażone, to wtedy Wam się pokażę i wtedy będziemy działać dalej. Oczywiście trzeba przyprawić, tak? Pieprz, sól, jakieś tam przyprawy, jak ktoś lubi na przykład do kurczaczka dodać. Także czekajcie na mnie, kochani. No witam, kochani, jestem już. Usmażyłam pieczareczki, usmażyłam mięsko i zapomniałam Wam powiedzieć, że jeszcze będzie potrzebne jedno jajko roztrzepane. No i teraz bierzemy się do pracy. Bierzemy sobie papier, ten papier, no. Ciasto francuskie. Rozkładamy sobie na desce. I teraz, o, troszeczkę mam za krótką tą deskę, bo ten papier jest bardzo długi, ja nie chcę, a może na stole, on ma papier pod spodem. Może być na stole, bo on ma przecież papier pod spodem. I teraz, moi drodzy, nacinamy sobie te całe ciasto w takie paski. O. Lecimy do końca, po dwóch stronach takie paseczki.
I teraz znowu zrobię małą pauzę, jak pokroję, tak? Dobra, pokroiłam. I teraz, kochani, posmarujemy sobie tym serkiem. O, tu po środku, żeby nam się to wszystko później tak troszkę przykleiło. Nazwę to tak, o. Dobra. Na to położymy sobie ser żółty. Widzicie dobrze, jak ja to robię? Czekajcie, trochę przesunę. O. O, i teraz położymy sobie plastry sera. A, piesek szczeka. Dobra, wystarczy. Teraz sobie położymy mięsko. Tu jest jaki długi ten chlebek. Może jednak zrobię jeden, zobaczę, na ile mi starczy tych, wiecie, tych dodatków właśnie, nie? Może ciasto francuskie zostawię drugie na jakieś coś, bo no przyznajcie sami, ciasto francuskie jest idealne. I do słodkich przekąsek, i do słonego. To jest naprawdę taki wymysł. Dobra, ja zrobię jeden, a ten drugi sobie schowam i zrobimy jakieś ciacho. Teraz kładziemy sobie pieczarki. A pachną, pieczarki to też jest coś pysznego, nie? A, gorące. No i teraz sobie tu nałożyliśmy. Dajemy sobie drugą warstwę sera. Starczy mi te plastry? Chyba tak, bo akurat są trzy. No. Jeden plasterek zostaje dla mnie. Nie mogę w dziurkę pocelować. Dobra. I teraz tym serkiem po wierzchu jeszcze troszkę. O.
Tak, bo ten ser mi będzie uciekał, a tak dla smaku dam tylko, nie? Trochę. Dobra. I teraz największa sztuka, kochani. Największa sztuka teraz. <laughs> Te paseczki sobie tak tutaj zakładamy. Z jednej strony, z drugiej strony. I tak sobie kształtujemy. Ja, moi drodzy, teraz też się wyłączę, aż sobie to pozawijam, tak? Dobra, poowijałam sobie to. Teraz posmarujemy sobie z wierzchu jajeczkiem. No i teraz będzie sztuka położyć to na blachę. Ja nie wiem, czy ten papier, który jest w tym cieście francuskim, czy on jest do pieczenia, się nadaje. Tego wam nie powiem, ale myślę, że ja przetnę to na pół, będzie łatwiej. Wtedy będą dwa. I teraz weźmiemy sobie łopatkę, która nam pomoże to przenieść. Na przykład to. Wiecie co? Ja się rozłączę. Sobie z tym poradzę, to się wam pokażę. No i jakoś mi udało się. Musiałam wołać na ratunek Janusza, <laughs> żeby mi pomógł to przenieść. Ale mamy to. Kochani, wstawiamy to do piekarnika. Ciasto francuskie, wiadomo, długo się nie musi piec, w 160 stopniach, 170. No bo to wszystko w środku jest już usmażone, upieczone. Wstawiamy to na... Ja to postawię na termoobieg, bo ja wszystko na termoobiegu robię. Zrobimy tu 160 tych i na razie na pół godziny zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra. To co? Widzimy się za pół godziny i zobaczymy, czy to się da jeść, czy to co z tego będzie. Na razie, kochani. No i mamy gotowe nasze chlebki. <laughs> Nie wiem, jak to... O, naszą przekąskę nazwijmy to. W tej chwili wyjęłam z piekarnika. Zobaczcie, jak to wygląda.
Chciałabym to spróbować, ale to raczej za gorące. Więc, moi drodzy, dziękuję Wam za uwagę. Spróbujcie to zrobić. Nie jest takie trudne, nie? Życzę smacznego, jak zrobicie. No i proszę o obserwację, nowe osoby, które pierwszy raz przyszły. Proszę o kciuczki, o komentarze, nawet te złe, nawet te uwagi przyjmę. No i jeszcze raz Wam życzę szczęśliwego nowego roku. No i czekamy na kolejny jakiś przepis, tak? Trzymajcie się, pa pa!